Myśli na kołach, życie jak w paleolicie i to będzie pewnie kontynuacja tematu dzieci w społeczeństwach łowiecko-zbierackich. Zakończyliśmy sobie na takim porównaniu, na takiej, wspomniałem o takim filmie, o takim dokumencie Akuszerka z dżungli, który polecam. I nie wiem, czy tam się to załapało, to jeszcze opowiem, jak dopowiem krótko. Jest scena porodu w dżungli, w szałasie, gdzie na świat przychodzi dziecko zaplątane w pępowinę, bez medykalizacji porodu, bez lekarzy, bez K T G. Taka akuszerka odplątuje dziecko z pępowiny, daje mu klapsy i niejako na naszych oczach to dziecko zostaje przywrócone do życia i robi to po prostu bardzo duże wrażenie. Jak ten poród w takich społecznościach łowiecko-zbierackich mógł wyglądać? Kolejna rzecz, taki przykład już z własnego życia. Rozmowa z położną przy okazji, przy okazji porodu, gdzie ja jakby towarzyszyłem przy porodzie. Położna całym sercem była za tym, żeby tego nie robić. Doradzała, żebym jednak nie uczestniczył przy tym porodzie i powiedziała, że jest ogólnie wbrew tej przyjętej, temu przyjętemu zwyczajowi, że facet powinien być przy porodzie. Powiedziała, że nie powinien być. Ta, powiedziała, że tak jak w społecznościach właśnie łowiecko-zbierackich był to temat tabu, tak ona uważa, że dziś również powinien być to temat tabu, czyli temat zarezerwowany dla określonego, dla określonej grupy. W tym przypadku są to kobiety. Uzasadniła to w ten sposób, że mężczyzna doznaje pewnego rodzaju wstrząsu psychicznego, mm, oglądając jakby scenę porodu i po prostu nie każdemu to służy. I to nie jest kwestia tego, czy ja jestem twardy, czy ja jestem miękki, że zobaczę e, rozwartą, a może się nie, nie, nie wdawajmy się w szczegóły, wiadomo, o co chodzi. To bardziej dotyczy jakby tego, że nie wiemy, czy nie wywoła u nas to urazu psychicznego. Dlatego tradycja w społecznościach łowiecko-zbierackich zwykle rozgraniczała poród, yy, odcinała go od, yy, od ojca. Tym zajmowały się kobiety, od tego były akuszerki e, i było to jakby poza mężczyznami. E, jeszcze nawiązując do rozmowy z położną, tą, która przyjmowała poród, tą, z którą miałem przyjemność rozmowy. Bardzo dużo opowiadała na temat y, dzisiejszych porodów, na temat medykalizacji porodu.
Na temat tego, że kobiety, które dzisiaj rodzą, są średnio dużo starsze od tego biologicznego wieku, który jakby, w którym jakby, do którego jest dostosowany organizm kobiety, w którym ona powinna rodzić i jakie to niesie konsekwencje. Jak potężne konsekwencje niesie właśnie to niedostosowanie ewolucyjne. Czyli kobieta ewolucyjnie dostosowana jest do porodu w określonym wieku, prawda? E, dzisiaj jakby cywilizacja no, zmusza nas niejako do tego, żeby kobiety rodziły w nieco starszym wieku. No i położna, mająca za sobą kilkaset odebranych porodów, no w kuluarach po prostu powiedziała mi, że kobieta czterdziestoletnia, która jest pierworódką, no niestety, ale no ma to dla jej organizmu no wyniszczające konsekwencje. Taki poród jest ciężki i dla dziecka, i dla kobiety. Taki poród, ona opowiadała o takiej sytuacji skrajnej, gdzie taki poród skończył się yy, po prostu pęknięciem. Nie chcę wdawać się w medyczne szczegóły. Skończył się wylewem. O, może w ten sposób, prawda? E, gdzie jeszcze w tym konkretnym przypadku było tak, że rodzice tego dziecka nie byli po ślubu, po ślubie, więc nie było ustalonej kwestii prawnej <laughs> i w związku z tym takie dziecko po prostu zostaje w szpitalu, tak? Bo ono oficjalnie, ono oficjalnie nie ma ojca. A mama właśnie przed chwilą dostała wylew. Sytuacja dramatyczna, no aż po prostu nie chce się myśleć o czymś takim. No to oczywiście nie wiem, czy to miało na celu takie straszenie, czy coś w tym rodzaju. Opowiadała również o tym, że układ nerwowy kobiety w wieku lat siedemnastu działa inaczej niż układ nerwowy kobiety w wieku lat czterdziestu. Przypomnijcie sobie Państwo, szczególnie kobiety, ja na przykład pamiętam z własnego życia, jak miałem siedemnaście lat i mogłem nie spać dwa dni, po czym iść do pracy, a potem iść jeszcze na imprezę i balować do rana. Nie miało to żadnych konsekwencji. Obecnie mam lat troszeczkę więcej i gdybym coś takiego zrobił, to nie czułbym się dobrze. Do czego nawiązuję? Ano do tego, że, że układ nerwowy kobiety w wieku czterdziestu lat ciężej będzie znosił brak snu, ciężej będzie znosił karmienie piersią, ciężej będzie znosił hałas i krzyk dziecka. Po prostu jest mniej odporny. Kobieta mająca osiemnaście lat, która właśnie urodziła dziecko, jest po kolejnej nieprzespanej nocy, gdzie to dziecko płacze i po prostu nie wiadomo, o co chodzi, zniesie to relatywnie łatwiej niż kobieta czterdziestoletnia, która ten układ nerwowy ma już obciążony.
Co jeszcze dotyczy medykalizacji porodu. Ssaki jako takie rodzą w nocy, rodzą bardzo często rodzą, kiedy jest ciemno. Większość porodów rozpoczyna się, kiedy jest ciemno. Tyczy się to tego, że poród, kiedy jest jasno, naraża nas na atak drapieżników, kiedy jesteśmy w tym momencie po prostu bezbronni, bo rodzimy. Eee, tak więc kobieta ma dużo łatwiej rodzić przy zgaszonym świetle. Co dziwne. W jaki sposób to oddziaływuje, prawda? Czyli my sobie wyobrażamy, że będąc jeszcze jakimiś tam prymitywnymi ssakami, po prostu wczołgiwaliśmy się gdzieś do jakiejś ciemnej nory i gdzieś tam w nocy ten poród sobie trwał tyle godzin, ile tam on powinien trwać i tak dalej, i tak dalej, ale odbywał się jakby, no po to, żeby właśnie odbywał się bez świadków. Natomiast wyobraźmy sobie medykalizację porodu, świecące halogeny, cały zespół lekarzy i kobietę, która w tych sytuacjach ma rodzić. Bardzo często taka kobieta ma urodzić ciężko, bo ewolucyjnie adaptacja następowała w innych warunkach. A obecnie przy medykalizacji porodu poród przebiega w innych warunkach. Tych różnic jest wiele tak naprawdę, o których można by było mówić. Znieczulenie zewnątrzoponowe, nażyczenie, cesarskie cięcie, nażyczenie, jak cesarskie cięcie wpływa na dziecko, czy poród fizjologiczny jest zdrowszy niż cesarskie cięcie? A no właśnie, jak w ogóle, jakie mechanizmy ewolucyjne yy, natura wymyśliła, żeby kobieta doszła do siebie po porodzie? Jak to jest możliwe, że kobieta rodząc i podając dziecku pierś w momencie ssania odczuwa obkurczanie się macicy? Prawda? Czyli nie wiem, czy jesteśmy świadomi mechanizmu fizjologicznego, który działa. Czyli ssanie sutka powoduje równoczesne obkurczanie się macicy, czyli organizm wraca do swojej pierwotnej formy. Nie mówiąc już o kościach miednicy, które przy porodzie się rozszerzają, a po porodzie w okresie połogu się zwężają. Wyobraźmy sobie, tak? Yy, takie mechanizmy. Poród fizjologiczny aktywuje receptory na skórze dziecka. I takie dziecko, przeciskając się przez kanał rodny, jego układ nerwowy zostaje aktywowany w pewien sposób, tak? Czyli ono jakby przeciskając się całościowo, jakby no nie jest wtedy takie nadwrażliwe, prawda? Czyli jakby no, no już pomijam fakt, że zostaje wyposażone we florę bakteryjną. To, to, jest, to są wszystko mechanizmy, które wypracowała ewolucja które my na przykład dzisiaj odrzucamy. I boimy się rodzić i postanawiamy rodzić yy, poprzez cesarskie cięcie, ignorując to. Yy, ignorując to, jak to wymyśliła natura. Poród u człowieka, poród u homo sapiens jest relatywnie ciężki w porównaniu do innych ssaków ze względu na wielkość głowy, ze względu na wielkość mózgowia, które przez dziewięć miesięcy u dziecka jest już na tyle duże, że ta głowa ma ciężko przejść po prostu przez miednicę. Natomiast gdyby kobieta miała szerszą miednicę niż ma, uniemożliwiałoby to jej dwunożny tryb życia. Na przykład u szympansa poród jest dużo łatwiejszy, bo jest inna miednica, natomiast szympans nie chodzi na dwóch nogach. To są wszystko takie dostosowania ewolucyjne, tego, tego jest bardzo dużo, że może na razie z tym koniec.